Wracamy do Demon Slayer, czyli do anime, które szokuje, anime, które wciąga, anime, które zatrzymuje. Dzisiaj odcinek numer 2. W pierwszym odcinku, szybko sobie przypomnimy, Nezuko została przemieniona w demona, Tanjiro stracił całą rodzinę, Nezuko zresztą też, no bo są rodzeństwem, jakby. Poznaliśmy Giyu Tomiokę, który kazał naszym bohaterom udać się do Urokodakiego. Po co? Dlaczego? Co tam się ma wydarzyć? To zaraz zobaczymy prawdopodobnie w drugim odcinku. Natomiast pierwszy odcinek był bardzo, bardzo, bardzo emocjonalny, więc teraz prawdopodobnie będzie troszeczkę spuszczone z tonu. To jest rewatch, czyli oglądam jeszcze raz Demon Slayer przed nadchodzącym filmem. Zobaczymy, co mogę wywnioskować, wyciągnąć przy drugim seansie.
す みませんが、あそこのカゴと藁に竹を少々いただけますか。
Sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. Zaczynamy.
そりゃあ構わねえけど、カゴは穴が開いてるぞ。
はい、お金は払います。
いやあ、いらんよ。穴の開いたカゴだし。
いえ、払います。
いやあ、いらん。竹も藁もやるよ。
でも払います。
いや、待て、頭の固い子供だな。
Żeby tak było w każdym...
収めてください、小銭ですが。ありがとうございました。
Żeby tak było w naszym życiu codziennym, że ktoś nie chce zapłaty. Wszyscy chcą zapłaty. Nic nie ma za darmo. Nic, nic, nic.
禰豆子？あれ、禰豆子？いない。いた。
Okay. Musimy podkręcić trochę tempo, bo Infinity Castle jest za rogiem, więc musimy zdążyć z Demon Slayer.
頭を凝ってるか。妹が袋みたいになってしまった。
A już jest odcinek. Zaczynamy, że Nezuko
すごく顔をしかめている。
jest demonem krwiożerczym, ale już zacznie pokazywać taką słodką, uroczą naturę.
この日に当たりがないんだな。ちょっと待ってろ。禰豆子、禰豆子。これに入れるか？昼間も先に進みたいんだ。俺が背負っていくから。入る。ここに、カゴ。
Trzeba oddać, że Tanjiro całkiem nieźle rozkminia.
はみ出るな。禰豆子も大きくなったな。この間までもっと小さかったのに。
Szybko myśli, szybko analizuje myśli i od razu znajduje sposoby.
お前、大人の女の人くらいに大きくなっただろう。
Mamy przykład.
あれと逆に小さくなれないか。
Od razu szuka rozwiązania,
小さく、禰豆子、小さくなれ。
zastanawia się i nice. Jest inteligentny, trzeba mu oddać.
おお、お、偉い偉い。いい子だ、禰豆子。
O tym mówiliśmy, będzie urocza.
すごいわ。
Będzie urocza i będzie urocza przez dużą część całej serii.
さぎり山？さぎり山に行くなら、あの山は越えなきゃならないけど。
Ale też bardzo niebezpieczna.
もう日が暮れるのに、そんなお荷物背負っていくのかい？危ないよ。
Nie bez powodu Nezuko, the GOAT całej serii.
十分 気をつけます。ありがとうござい ます。
Trzeba jej oddać. Można się ze mną kłócić, why not, ale Nezuko jest top of the top.
近頃行方知れずにな って る人もいるからね。迷わないようにね。
Może jeszcze tego nie widać teraz, ale będzie.
お堂があるぞ。明かりが漏れているから誰かいるみたいだけど、行ってみよう。血の匂いがする。この山は道が険しいから誰か怪我をしたんだ。
Tak. Tanjiro ma niesamowity zmysł węchu.
大丈夫ですか？
Tak jest, tak mi się właśnie wydawało, że będzie demon.
なんだおい。ここは俺の縄張りだぞ。俺の餌場を荒らしたら許さねえぞ。
人来るように。
Okej, Nezuko, walka ze swoją naturą.
妙な感じがするな。お前ら人間か？
Jest refleks.
斧か。やるな。
Urodzony Demon Slayer.
でもこ んな傷、すぐ治るからな。ほら、もう血は止まった。
Tak, dowiedzieliśmy się w pierwszym odcinku, że trzeba ściąć głowę, żeby zabić demona. Istotna informacja.
早い。それになんて力だ。
二度はやられねえよ。さあ、首を追うぜ。
Oboje toczą walkę. A Nezuko wygrywa. Kopnięcie śmierci. Znaczy demon chyba demona nie może zabić, to musi zostać ścięte przez katanę.
いやでも相手は鬼だから。
禰豆子。信じられない。首がもげてるのに動いたのか、今。
O, Tanjiro dopiero poznaje, co tam się dzieje z tymi, z demonami.
やっぱり片方鬼なのかよ。妙な気配させやがって。なんで鬼と人間がつるんでるんだ。
No, Nezuko nadal jest jednak cały czas młodym demonem. Jeszcze nie zna swojej siły.
なんなんだこいつ。頭から腕なんか生やして。禰豆子を助けるんだ。こいつ
O, Tanjiro ma swoje specjalne ruchy, które zostaną z nim na długo.
よし。
斧を奪うつもりで絡めた髪がもつれた。
W sumie zaskakujące jest to, że Tanjiro czuje zapach krwi i oni poszli się ukryć i weszli akurat w miejsce, gdzie tej krwi było najwięcej. To jest intrygujące. Ale wiadomo, historia musi się jakoś dziać. Pierwsza wygrana walka z demonem.
鬼はたくさんいるのだろうか。家に残っていた匂いとは違う。別の鬼。
Okej.
でも、とどめを刺しておかないと。
Tanjiro nie tylko ma dobry węch, dobry zmysł, tylko jeszcze pamięta zapachy. Rozpoznaje. Co było mu przeznaczone być pogromcą demonów.
やれ。
そんなものではとどめはさせん。
天狗の面。この人、足音がしなかった。どうしたら、とどめを刺せますか？
人に聞くな。自分の頭で考えられないのか。
刺してもダメなら、頭を潰すしか。頭骨を砕いて完全に潰すには、やっぱり何度か石を打ちつけないと。苦しむだろうな。
Tanjiro nam pokazuje teraz swój charakter.
一 撃で絶命させられるようなものはないのか。
Mimo tego, że demon, Tanjiro jest litościwy, empatyczny.
この子はダメだ。思いやりが強すぎて決断できない。鬼を前にしても優しさの匂いが消え、鬼にすら同情心を持っている。
Łagodność właśnie. Współczucie. Tak to czyni Tanjiro tym, kim jest.
いや、この子には無理だ。気を失っていた。体の方も死んだのか。気分が悪い。
てめえ、ぶち殺す。食い尽くしてやる。こっち来い、こら。力いけねえんだ。おめえが来いや。もう、もたもたしていたら、夜が明けてしまった。
Zaczyna świtać. No właśnie. I tak giną demony. A jego demony żerują tylko w nocy.
日に当たっただけでこんなことに。禰豆子が嫌がるはずだ。
Nic dziwnego, że Nezuko go unika. Tak jest.
禰豆子。
A Nezuko już jest schowana w tym... Nie w skrzyni. W domu. O wow, bardzo schowany. Dmucha na zimne.
そうだ。あの人は。
Okej. Się modli. Pochował chyba ludzi.
殺された人たちを埋葬してくれている。
Tak jest.
わしは鱗滝左軍次だ。冨岡義勇の紹介はお前で間違いないな。
あ、はい。かまど炭治郎と言います。
Giyu.
妹は禰豆子で。
炭治郎、妹が人を食った時お前はどうする？
Dobre pytanie.
判断が遅い。お前はとにかく判断が遅い。朝になるまで鬼にとどめをさせなかった。今の質問に間髪入れず答えられなかったのはなぜか。お前の覚悟が甘いからだ。妹が人を食った時やることは二つ。妹を殺す。お前は腹を切って死ぬ。鬼になった妹を連れて行くと いうの は尊敬のことだ。
Tak, żyjemy w honorowych czasach. Znaczy, tam.
しかしこれは絶対にあってはならないと肝に銘じておけ。罪なき人の命をお前の妹が奪う。それだけは絶対にあってはならない。わしの言っていることがわかるか。
Głos Jiraiya Sensei z Naruto.
ではこれからお前が鬼殺の剣士としてふさわしいかどうかを試す。
Miło go usłyszeć.
妹を背負ってついてこい。
I zaczyna się trening. Przygotowania.
早い。この人は一体何歳なんだ。それと、やっぱり全く足音がしない。禰豆子、揺れるだろうが辛抱してくれ。辛抱ばっかりだったな。禰豆子、お前は、また着物を直してるのか。買わないとダメだな、新しいの。
Tak, nie mieli dużo pieniędzy.
いいよいいよ、大丈夫。この着物気に入ってるの。それよりも下の子たちにもっとたくさん食べさせてあげてよ。
Nezuko była dobra. I to jej zostało.
人間に戻してやるから、きっと、いつか綺麗な着物を買ってやる。
To czyni Tanjiro wyjątkową postacią.
みんなにしてやれなかった。全部お前に。
Myśli o takich niewielkich rzeczach, ale istotnych z perspektywy życia wcześniejszego, rodziny. Myśli o tym i to go napędza.
俺は、認めてもらえました。
I mógł dobiec, mimo tego, że realnie nie miał na to siły. Głowa.
試すのは今からだ。山に登る。
Nie ma odpoczynku.
妹はわしが責任を持って見ておく。
よろしくお願いします。疲れて、足にうまく力が入らなくなってきた。頭もクラクラする。
Teraz pokazuje hard ducha. Czy jest gotowy na to, czy być pogromcem demonów.
ここか ら山のふもとの家まで降りてくること。今度は夜明けまで待たない。
え？それだけ？あ、そうか。この濃い霧で俺が迷うと思ってるんだ。夜が明ける前に戻ればいいんだ。簡単。俺は鼻が利く。鱗滝さんの匂いはもう覚えた。石！
I pułapki. To nie mogło być takie proste.
落とし穴。なるほど。仕掛けがあるわけだ。そういうことか。しまった。まずいまずいまずい。この調子で罠にかかっていたら朝までに山を下れないぞ。それに、この山は空気が薄いんだ。俺が住んでいた山よりもはるかに薄い。だからこんなに息が苦しくてクラクラするんだ。戻れるだろう。
Nie mogło być łatwo. Nie mogło być za łatwo.
いや、戻るんだ。
Znowu musi pokazać wolę walki.
呼吸を、罠の匂いを嗅ぎ分けろ。
Warstwa muzyczna też jest bardzo dobra w Demon Slayer. I animacja niesamowita.
わかる、わかるぞ。人の手で仕掛けられた罠は、やっぱりかすかに匂いが違う。だからって、それを全部回避できるほど、急に身体能力が高くなったりはしない。
Rozsądnie. Całkiem realistycznie.
戻る。
Pomijając wszystko inne, to całkiem realistyczne, że nie ma takiego momentu, że objawienie i nagle wszystko zrobi idealnie. Faktycznie musi dalej zawalczyć. Dalej wpada w pułapki, dalej go boli, ale biegnie, ale biegnie. Mimo tego, że wie, ale to też wiemy, że nie jest na tyle silny i zwinny. W miarę realistycznie. I się udało.
戻りました。
略形、鱗滝左近次殿。鬼殺の剣士になりたいという少年をそちらに向かわせました。丸腰で私に挑んでくる度胸があります。身内が鬼により殺され、生き残った妹は鬼に変貌していますが、人間を襲わないと判断いたしました。この二人には何か他とは違うものを感じます。
Giyu jest ważną postacią.
少年の方は あなたと同じく鼻が利くようです。
Od samego początku, jak widać.
もしかしたら突破して受け継ぐことができるかもしれません。どうか育てていただきたい。手前勝手な頼みとは承知しておりますが、何卒ご容赦を。ご自愛僭越にて精霊くださいますようお願い申し上げます。そうそう、冨岡義勇。
お前を認める。かまど炭治郎。
Mamy to. Mamy ważną decyzję, która daje nam dalsze odcinki, która daje nam wszystko, jeżeli chodzi o Demon Slayer. Pierwsze spotkanie z Urokodakim. Ciekawe. Jiraiya Sensei jako głos. Też miły akcent. Jednak dla fanów Naruto to będzie bardzo miły akcent, zwłaszcza że z Jiraiyą musieliśmy się pożegnać szybciej niż tego chcieliśmy. W każdym razie dobry odcinek. Trzeba patrzeć przez pryzmat bardzo fajnego anime, które się zaczęło z dużym, dużym walnięciem w twarz, jeżeli chodzi o nas widzów. I w drugim odcinku nie zwalniamy z tempa. Jest powoli, gdzieś tam widzimy, że Tanjiro podąża jakąś ścieżką, żeby stać się pogromcą demonów, ale akcja nie zwalnia tempa, co jest bardzo ciekawe. Zwykle drugi, trzeci odcinek to jest taki element jeszcze wybadania anime, a tu już mieliśmy demona, z którym musiał się zmierzyć. Już mieliśmy pierwszą próbę od mistrza. Wszystko skondensowane w jednym odcinku. Mieliśmy walkę wewnętrzną Nezuko z apetytem na ludzką krew, co też jest bardzo interesujące, że to już się działo w drugim odcinku po raz kolejny.
Mieliśmy Gyu, wspomnienie, list wysłany do mistrza, żeby uczył Tanjiro. To też jest fajnym akcentem, że Gyu się znowu pojawił i możemy też zauważyć nieco charakter Tomioki, bo pisze z wielkim szacunkiem, pisze bardzo pokornie, przeprasza swojego mistrza za wysłanie nowego ucznia i tak dalej, że tu jest, że ta dwójka będzie wyjątkowa. Widać, że Gyu jest osobą bardzo wyważoną i bardzo mądrą też. Emocjonalnie i pewnie życiowo, co gdzieś tam później się dowiemy troszeczkę więcej o nim. Ale bardzo dobry odcinek. Chwycili nas za serce już w pierwszym odcinku, tu nie puszczają. Widzimy, gdzie będziemy szli. Dalej z historią wiemy, co się za chwilę wydarzy, czyli Tanjiro będzie trenował sztukę bycia pogromcą demonów. Jest na co czekać. Wiadomo, możemy się domyśleć, oczywiście, jeżeli ktoś nie oglądał, że przejdzie szkolenie, zostanie pogromcą demonów, jakby w końcu tak się nazywa z anime, Demon Slayer. Zostanie im na 100%, no bo jest główną postacią. W każdym razie sam element szkolenia też będzie ciekawy. Jest na co czekać. Ten odcinek jak najbardziej bardzo, bardzo, bardzo spoko. Jest akcja, bardzo żywa animacja. Bardzo podoba mi się ten akcent taki realizmu, że kiedy jest objawienie u Tanjiro, że pułapki mają specyficzny zapach człowieka, ale to nie znaczy, że jestem na tyle szybki, zwinny, silny, żeby uniknąć pułapek. Bardzo, bardzo realistyczny sposób na przedstawienie, że okej, mogę znać przeciwnika, mogę znać jakąś tajemnicę danej rzeczy, ale nie znaczy, że mam skille, żeby sobie z tym poradzić. Bardzo spoko, bardzo spoko podejście. Trzeba troszeczkę więcej pracy, żeby poradzić sobie z czymś, co jest ponad moje siły. Bardzo realistyczne podejście, super, super, super. Demon Slayer, drugi odcinek za nami. I widzimy się kolejnym razem przy odcinku numer 3. I może zdążymy przed premierą Infinity Castle. Do zobaczenia kolejnym razem.